Scorpio Rex to hybryda oznaczona kryptonimem E siedemset pięćdziesiąt, która została stworzona w dwa tysiące dziewiątym roku przez doktora Henry'ego Wu i jest pierwszą hybrydą, jaką udało się pomyślnie wyhodować w Jurassic World. Scorpio Rex jest średniej wielkości drapieżnikiem, mniejszym od Indominusa, ale nieco większym od Indoraptora. Ta hybryda dysponowała potężnym orężem w postaci szponów, a także kolców jadowych. Scorpio posiadał także zdolność rozmnażania bezpłciowego dzięki D N A tropikalnej żaby, dlatego w serialu pojawiły się dwa osobniki. Podobnie jak Indominus widział w podczerwieni, a jego słabym punktem był ogień, na którego widok hybryda wpadała w pewnego rodzaju chwilową hipnozę. Wygląd fizyczny Scorpiorexa był wyjątkowo zdeformowany, przez co Simon Masrani, właściciel Jurassic World, stwierdził, że nie nadaje się do publicznej ekspozycji. Oba Scorpiorexy poniosły śmierć w dwa tysiące szesnastym roku, ginąc pod gruzami dawnego centrum wizytacji z pierwszego parku jurajskiego.